Takie podpisy to dla polityków być albo nie być. Poseł Zbigniew Pacelt po oficjalnym ogłoszeniu swej kandydatury wyruszył w teren, aby zebrać wymaganą ilość głosów poparcia pod swą kandydaturą.
Wymogi takie stawia Państwowa Komisja Wyborcza, że trzeba zebrać 2000 podpisów, w związku z tym dzisiaj prosimy o poparcie. A dla mnie ważniejsze będzie 7 września, kiedy to wszystkich mieszkańców zapraszam do pójścia, do głosowania.
Dla Platformy Obywatelskiej to bardzo ważne wybory. Zdobycie mandatu senatorskiego dałoby partii dobrą pozycję w zbliżających się wyborach samorządowych. Stąd też podczas akcji zbierania podpisów poseł Zbigniew Pacelt mógł liczyć na mocne poparcie. Szefowa Świętokrzyskiej Platformy przekonuje, że liczy na wygraną posła Pacelta, a zwłaszcza w Ostrowcu wynik wyborczego starcia nie będzie bez znaczenia. Kandydat PO zmierzy się z posłem Prawa i Sprawiedliwości Jarosławem Rusieckim.
Ja wierzę w to, że mieszkańcy, szczególnie Ostrowca Świętokrzyskiego, przeanalizują to, który z posłów więcej zrobił już w przeszłości właśnie dla tego miasta.
To są wybory jednomandatowe i tu się liczy nazwisko, to co się zrobiło, to co się chce zrobić. Trochę takie podsumowanie też to będzie dotychczasowej działalności.
Zbigniew Pacelt był już rozważany jako kandydat do Senatu w wyborach w 2011 roku. Wtedy jednak postanowiono, że wzmocni on listę do Sejmu. Poseł długo rozważał, czy w wyborach uzupełniających wystartuje. Czuje się jednak mocnym kandydatem w tym okręgu.
W moim przypadku to akurat te 5 powiatów, to mógłbym coś powiedzieć, co mi się udało zrobić, ale to nie o to chodzi. Po prostu tam bywałem najczęściej, w tych powiatach, właśnie tych 5. I stąd zdecydowałem się również między innymi kandydować na senatora.
Wybory uzupełniające do Senatu rozpoczynają długą kampanię wyborczą. Tuż po nich wybierać będziemy reprezentantów w samorządzie. Platforma nie zamierza odpuszczać wyborów samorządowych i zamierza walczyć o jak najlepszy wynik w mieście. Na pewno przygotują listę kandydatów do Rady Miasta i Sejmiku Wojewódzkiego. Zamierzają też mieć własnego kandydata na prezydenta miasta.
To będą, myślę, takie pierwsze wybory, gdzie będziemy zbierali właśnie te pierwsze doświadczenia, jak funkcjonują okręgi jednomandatowe w gminach. Przynajmniej my jako drużyna Platformy Obywatelskiej z pewnością będziemy tutaj ważnym graczem w tych wyborach i wierzę w to, że będziemy mieli taką reprezentację, która pozwoli nam być w koalicji. Bo bycie w koalicji to naprawdę dla Ostrowca Świętokrzyskiego, dla mieszkańców to są konkretne projekty, to są konkretne pieniądze.
W Platformie nie zdradzają jeszcze, kto będzie ubiegał się o prezydenturę. Czas na podjęcie decyzji w partii dają sobie do września.
Ja jeszcze nie znam rekomendacji struktur ostrowieckich Platformy Obywatelskiej, więc też będę czekała na tą propozycję z niecierpliwością.
Wyborcza machina ruszyła. 7 września dowiemy się, kogo na senatora wybiorą wyborcy. Kandydaci będą walczyć o głosy w powiatach skarżyskim, starachowickim, ostrowieckim, opatowskim i sandomierskim.